Myślę, że można by było jakoś ogarnąć. Już się nie mogę doczekać tego pirata, naprawdę. Kiedyż on będzie w końcu? Ile jeszcze? No i? Zoro, zabrałeś nam grę? Roronoa Zoro, halo. Oddawaj nam W W. Coś tam chyba się tak odpala dosyć ten. O, taki relaksik, że aż dżemeczka. Dobrze, to znaczy, że potrzebne było. To znaczy, że było potrzebne. Dobrze, słonko. <laughs> A patrz, jak się obudziłaś. Ideolo się obudziłaś na W W. <laughs> Ponieważ troszkę nam mniej czasu zostało niż myślałam, że zostanie, trzeba zrobić tutaj dnióweczki i tego gęsinka ogarnąć. Czego nie było? Był H S R-ek był. Trochę przedłużony H S R-ek, bo myślałam, że uda się zrobić zadanie. Potem spotkaliśmy potem pieseła, co w ogóle było super fenomenalne. Widzisz, widzisz, no tak jest, tak jest. Ale ja jestem bias strasznie, jeśli chodzi o tą grę też tutaj. Oni kupili mnie tym, że, że... Oj, czekajcie, muszę odpowiedzieć S M S-a dostałam od sąsiadki. Ym. Yy.
牙を研げ。戦いに備えろ。
Dobra, już jestem, przepraszam, ja musiałam odpisać, bo sąsiadka pisała, to wiecie. <laughs> Dobra, mm, tak, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Uuu, wyścig! I to! Tym wyścigiem i tym zrobimy dniówki, Koki. Do you accept the challenge? Moi drodzy, jeśli oczywiście ktoś gra w W W i ma ochotę przyjąć wyzwanie, to ja jestem jak najbardziej otwarta na wszelkiego rodzaju propozycje zakolegowania się. W razie gdyby ktoś tu chciałam ten, ten, a otwieram tą książkę jak jakiś nieogar. O, Yashiro! Ziom, tyle lat się nie widzieliśmy, co tam u ciebie? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Potęskniwszy się. Potęskniwszy się mocno, Yashiro. Masz pozdrowienia od Koki z czatu z y, Twitcha, słońce. O, szykowanko do szkółki. To powodzonka dzisiaj, ziom. W ogóle tęsknię za, muszę się pożalić, bo tęsknię za graniem w Stardew Valley. Muszę jakoś rozpisać rozpiskę, kiedy kto będzie mógł, bo bym, bo bym pograła z wami jeszcze, o ile macie ochotę jeszcze ze mną pograć w tę grę. Bardzo by było fajnie. Ale w ten piątunio gramy w Ikea. Mam nadzieję, że będziesz mógł być ziom. Koki Yashiro pozdrawia z TikToka. <laughs> Pozdro z Twitcha dla TikToka, pozdro z TikToka dla Twitcha. O matko jedyna, co się stało z laptopem? Najgorzej. Ja tak liczę na Ikeę. Liczyłam na naszą Ikeę. To trochę może podbudujemy tam sobie nasz ten... Może jednak się uda w jakikolwiek sposób choć na chwilę wpaść. Trzymam kciuki za powodzenie naprawy, ale co to się podziało? Koki, czy my mamy jakiś konkretny Stardew? Aha, Stardew jak naprawisz laptopa. Okej, dobrze, to ja czekam w takim razie na info. Aha, no to super, to Ikea mamy w planach, a Stardew czekam na info. I to jest bardzo pozytywna wiadomość dzisiejszego dnia. Ziom, nawet nie wiesz, jak potrzebowałam takich pozytywnych dzisiaj wibracji. Yy, że, że, że se pogramy razem. Chociaż nie jest pozytywne, że ci się laptop zepsuł, ale trzymam kciuki, żeby ci się wzięło i udało to ogarnąć yy, tanio i szybko, że tak powiem. Koki? Jesteś tu? Hmm. O, jesteś.
Dobra, czyli musimy tak, musimy tutaj, nie, to chciałam to. Musimy tutaj zrobić to trzy razy jakieś te, do, te takie tutaj to, bo nam się robi double drop, więc warto z tego skorzystać. A możemy to robić w dwie osoby, nie? Na bossa, dla Branta. Dobrze, no możemy iść, nie, nie jest problem. Pójdźmy na bossa, pójdźmy na te te, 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 te szczeliny, a potem się ścignijmy i trzeba będzie się przerzucić. Także działajmy, bo tutaj nam się śpieszy dzisiaj. <laughs> ósma trzydzieści muszę zawijać. Ale zdążymy jeszcze, mam nadzieję, ze wszystkim. Ała, zapomniałam, że mam poparzony palec. A i se wzięłam i zrobiłam kuku. Klej na gorąco jest ciężka sprawa. Ym, potem się kurować po tym, więc uważajcie. Uważajcie na siebie, jeśli wam strzeli do głowy się bawić tym. Niebezpieczne te kurcze D I Y. O, właśnie, pana Oliwka z powrotem, witaj. No, to jest koki. Patrzcie na tego speedrunnera, no to jest znikający punkt gdzieś na horyzoncie. O matko jedyna, święta godzino. Nie zdążyłam zadać, kurde, obrażenia nawet. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to dziewczę. Jak to dziewczę tym dziewczęciem tutaj załatwiło temat. No i smok, smok wsiorbany, no. Co tu dużo mówić. A tutaj nie ma tych podwójnych tych, ale oszukaństwo, ale słabo, że tu nie ma tych podwójnych tych smuteczek. Znowu mi speedrunner, mój ulubiony, jeden z moich ulubionych speedrunnerów, a mamy ich tutaj kilku na kanale. Znika gdzieś. Gra nie nadąża nad tym tempem szybkim, jaki koki masz. <laughs> Teraz e, dobrze, to lecim. Czy wyspany człowiek to od razu jak szybko zasuwasz. A ja jestem półprzytomna i nie ogarniam. <laughs> Teraz ja nacisnę. Nacisnę, a co? Gdzie oni są?
宴の始まりですわ。
What?
臨機応変。
O, udało mi się zadać trzy obrażenia.
誉 れはモンテルと共に。
Saty, saty, saty. Jak? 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 <laughs> Okej, mamy teraz tak. Mamy jakieś ciekawe echa tutaj. Proszę, elektro i elektro i elektro i atak. No to myślę, że całkiem jest dziarskie. No to zostawimy. Tu spektro damage do tego. No, to było... No, dobrze zgadłam, bo padło.
俺の道が見える。
Uuu. A ty możesz wejść na voice chata? Słońce? Może będzie łatwiej? Nie możesz? O, najgorzej. A, ten nie? Czy nie możesz wejść na... A, nie możesz i ten, i ten też nie. A tutaj mamy atak H P i mroźny ziomeczek.
きらめくか、死 ぬか。
To pewnie też tak niespecjalnie. O, najgorzej.
この道は二つ道よ。
俺の道 が見える。
Ten tu więcej H P nie mógł mieć lodowy. A ten tutaj do ataku, kurczę. Ale to może być dobry jako taki ten dodatkowy ziomeczek, nie? Mi się nacisnęło, chciałam tutaj tego. A ten ma tutaj ten elektro, a tu ma jakiś inny havoc damage, kurczę, najgorzej. Najgorzej, że się nie zgrywają ich sposoby damage'u z ich, ich tymi, z ich obrazkami, nie? Lecimy jeszcze raz, czy idziemy gdzieś indziej? Jesus, ile ty masz tych broni tutaj? Dziewczyno.
きらめくか、死ぬ。
Jeszcze raz. A słońce, abyś miała jutro czas na voice czacie po południu, na chwilkę wejść? Między siedemnastą a dziewiętnastą byłabym dozgonnie wdzięczna, gdyż ponieważ będzie wuwa i bym chciała tam sprawdzić te, kurde, jednak te ich nie echa, czy można coś zmienić, ulepszyć. W poprzedniej ludzie nawet nie widziałam, że to te samochody, kurczę, są.
これ ぞ絢爛。お静かに。
Musiałam, musiałam go załatwić. O, no to się mega cieszę, to się mega cieszę. O, H P, H P, ale też ten pod, pod nasze, nasze słoneczko, o to lodowe. Glac. O, popatrz, zgadzają się i do tego atak. Ja myślę, i kost trzy, ale myślę, że można go zachować na wszelki wypadek. Chociaż i tak jutro będziemy ten, o tym decydować, nie? Pewnie tak. Atak H P. Tak, to tak se myślę.
俺の道が見える。
Uuu, dla lwa. Kurczę, no to powiem ci, dzisiaj zgarniamy. Zgarniamy dzisiaj aż miło. No to dobrze, to dobrze. To może jeszcze raz skorzystajmy z tej, skorzystajmy z tej dobrej energii, jaka się tutaj pojawiła.
世界はこの手に。
Co nam chłopaki wypadają.
そこで。
Okej, Rita, daj ma. I lecimy. Ja przeczytam, wróciłam. A tutaj to, to było w ogóle, to jest fajne anime, polecam wam tak swoją drogą. Dobra, róbmy, bo kurczę, czas goni. A jeszcze trzeba, jeszcze trzeba ten. No świetnie, tu, tutaj by mogli na spółę go używać, nie? Ten dlatego, ten dlatego. To by był czat. A tak H P. No świetnie, tutaj taki, a tu taki. No nie, no to jest, tak, tak nie powinno być. Przynajmniej na tych kurczę za pięć gwiazdków. No ale przynajmniej zrobione jest. Zrobione jest. Moja, um, czekajcie, czekajcie. Zrobione jest daily. Czyli możemy się ścignąć i przełączyć na Genshinka. Co ty na to, Koki? Uznaję skakanie w miejscu za potwierdzenie tego, że robimy tutaj ten challenge. Challenge ścigania się. Znajdźmy jeszcze kogoś, kto podejmie nasze wyzwanie. Koki? O nie. Znowu Koki wywaliło najgorzej. Znowu ten. Dobrze jest Koki. No what the hell? Co się dzieje, słońce? Właśnie widzę, że jest problem. Co tam? Co tam się... Czy musisz już lecieć, czy nie? Jak to wrócimy, to jutro zrobimy sobie ten... Czy ten wyścig jest...
Dobra, to wychodzimy i wchodzimy. Widzę, że się nie chce tutaj... A ty jesteś w ogóle ze mną w teamie? Czekaj, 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 czekaj. Jesteś, dobra. To lecimy. To wiesz co, Koki? Eee, do kiedy jest ten event? Gdzie to jest napisane? dwanaście dni. To jutro na spokojnie, słuchaj się ten, no. No, <laughs> właśnie też widzę, czytasz. No, jutro na spokojnie zrobimy ten event. Dzisiejsze dniówki w W W zrobione. Event nie chce nam sprzyjać. Także myślę, że pora się przerzucić na, na, na yy, Genshina, gdzie też zbieractwa lekkiego czeka nas trochę. Gdzie jesteś, Koki? Zróbmy se focie, sweet. Ciebie już gdzieś wygnało. W rejony dalekie. Mogę się jakoś do ciebie tam telepnąć? No właśnie widzę, że coś kurczę. Dobrze, słońce, to le-, polecę na Genshinka. Najpierw ciebie znajdę.
さて、獲物は誰だ？
No, widzę, że ciebie w ogóle wywala z gry. Cały czas masz strasznie słaby ping według gry. No to sobie jutro strzelimy focie. A tutaj żółwik jest. Dobrze, myślę, że sobie to zostawię, to mnie nic nie powinno zaatakować. Dobrze, kochani, to w takim razie, w takim razie to by było na tyle, jeśli chodzi o W W dzisiaj. Pamiętam, żeby z W W wyjść w ten sposób, żeby, żeby mnie nie wylogowało. I moi kochani,